Idealnie. Dobra, to już jest winek w takim razie raczej. Dobra. O, teraz, teraz jest szansa. Dobra, moi drodzy, a więc jest już ze mną Kaszpe, siemaneczko.
Witam, witam. Jestem, jestem.
No i lecimy, moi drodzy, zagrać tego jeden v jeden. Po kolei będziemy sobie wybierać postacie. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Raz ja wybiorę jakąś postać, raz Kaszpe jakąś wybierze postać. Ja myślę, że na początek proponuję tutaj Pipereczkę. Na kolejną rundę ty będziesz wybierać, no i tak na zmianę będziemy wybierali.
Dobra, dobra. Z gadżetem czy bez gadżetu?
Yy, nie, nie, bez gadżetu, bo to później za, za proste jest.
No to tak, wiadomo.
Więc bez gadżetu, bez gadżetu.
No i dobra.
No i lecimy, zobaczymy.
Ja gotowy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dużo ludzi właśnie pisało, żeby z tobą walnąć jeden v jeden, więc jestem ciekaw.
Się udało.
No i tutaj Mariposa Piper. Mariposa Piper jest posiadane.
Wiadomo, z rankedu wydropiła.
No to git, to git, fajnie, fajnie.
Już oglądający są.
No, coś tam oglądałem.
Ja na telefonie generalnie lecę.
No ja na tym, ja na tablecie.
Dobra.
Trafił, trafił skubany.
Ty.
Dobra. Na spokojnie, na spokojnie.
Dalej jesteś jeszcze, jeszcze.
Okej, podleczymy się, podleczymy się, bardzo ładnie. Dobra, o, dostał pięknie.
Niedobrze, niedobrze.
Dobrze jest, dobrze jest.
Teraz jest dobrze.
No nie, nie, ja się muszę teraz podleczyć, nie ma tak. Potem będzie, że przegrałem.
Ale brakowało.
No, teraz może być ciężko, chociaż dobra, teraz jest git.
To jest ciężko.
Teraz jest idealnie. Dobra, to już jest winek w takim razie raczej.
Co ty gadasz?
No, to jest winek, no bo szybciej będę miał tutaj. Aha, no to fajnie, no to fajnie, że sobie zdążyłem strzelić.
Ale dałem ciało teraz. O, tu znowu jeszcze idzie.
Dobra, teraz siedemset H P.
O kurde. O, to jest lipa.
Dobra, ładnie siadło.
Aj,
jeden zero, ale no jeszcze tutaj oczywiście na nokaucie nie, nie jest to powiedziane, że już przegrałeś, bo jeszcze musimy tutaj drugą rundę rozegrać, albo i trzecią, zależy w sumie.
dokładnie.
Bo jak mnie porobisz, to jeszcze jedna później zostanie.
I wiadomo.
Dobra, dostał ładnie gonga, poczuł to, poczuł to, proszę państwa.
Już myślałem, że skokiem podjeżdżał.
Okej, kurczę, też to poczułem, niedobrze. Dobra, ajaj, tutaj nie siadło, chciałem jeszcze spróbować na szybko, póki mam tego boosta z low H P. Dobra, teraz siądzie pięknie. tysiąc siedemset H P zostało.
Aj, a jest lipa fest.
Lecimy, lecimy do góry, uwaga. Kurczę, aj, ciężko, ciężko tam dosięgnąć. Dobra, nie udało się. Pięć osób ogląda, co jest w ogóle? Dobra, siadło ładnie, jeszcze raz. Okej, omijamy tutaj ten strzał.
No i zaraz on będzie więc ja.
No kurczę, no gdzie ty jesteś?
Dobra, zdążyłem przed domem, całe szczęście. Idę.
Najgorzej, ta strefa już powinna iść i byś miał lipę wtedy.
No, nie było jeszcze, całe szczęście. Teraz mam.
Dobra, zaraz, zaraz pójdzie, no. Dobra. Ajajaj, jeszcze raz. W sumie mogę zrobić tak.
No możesz, no i G G.
Dobra, no i git, bardzo ładnie, jest, mamy wina.
No.
No to dobra.
Dobra, no to na drugą rundę ja tam proponuję teraz na kol kolty, no i Star Power z butami.
No.
A ga gadżet reload.
Dobra, dobra.
Okej, okej, nie ma problemu, no to już tutaj wybieram.
Dobra, ja gotowy.
Zobaczymy. Ja Colta jakoś kurczę nie lubię, więc tutaj, tutaj może być lipa.
Zapa, ale w sumie jeden na jeden to głównie zawsze kolty wybierają, jak się idzie. No to nie mogło tego zabraknąć w odcinku na kolty.
No tak, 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 wiadomo. No jasne, jasne, zawsze jest, tylko no właśnie ja tutaj nie lubię Kolcika. Jakoś mi nie po drodze z nim od początku tej gry, no ale zobaczymy.
Trzeba movementować te pociski.
Dobra, na razie nie jest źle w sumie. Tam trafiłem z dwa razy. Aha, teraz poleciała seria, no.
Oj, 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 ale poszło.
Siadło, siadło. trzy czterysta, trzy czterysta. Ja nie umiem strzelać nim.
Chyba lipę masz. Albo i nie?
Dobra, nice.
Yeah!
Dało się, nie wiem jakim cudem.
O nie, to jest niemożliwe.
<laughs> Nie no.
To mam ojmowane potrzebne.
Chłopie, to było dobre, to było dobre ci powiem, nie?
Mm.
Mocna, mocna rundka.
Dobrze, dobrze.
Dobra, o.
No, idę to wyleczyć.
A, dobra, lipa.
Do fula, do fula.
Najgorzej. Byś drugą stronę skręcił, to by było fajnie. Dobra, siadło. O kurde. Dobra, w sumie nie jest źle, tyle samo mniej więcej mamy.
No.
Tam jeden raz mi tylko więcej trafiło. Dobra, siadło znowu, pięknie. O, teraz, teraz jest szansa. Nie. Dobra.
Jest!
Nie, no nie!
Jeden, jeden.
Najgorzej trafił tym ultem.
Żeby tylko nie do zera było.
Jeden, jeden.
Jest. Przynajmniej zwycięstwo.
Nie, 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 nie. Musi być wygrana na Kolcika mimo wszystko.
Nie będzie do zera. Nie.
Nie ma szans. Nie ma szans, człowieku. Nie mogę. Nie mogę teraz oddać.
A jesteś obity.
<clears throat> Teraz musi siąść.
Do rogu.
No to coś ci nie wyszło z tym rogiem.
<laughs> Widzę właśnie. A może nie.
Chociaż? Obił, obił. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Doleci? Nie.
Nie, nie sięga. Ale teraz siadło. Dobra, zbijamy, zbijamy ci to H P. Oczywiście jeszcze nie... O, pięknie, dwa czterysta, dwa czterysta.
Oj, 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 oj. Dobra, zdążę wyleczyć. Daleko jesteś, całe szczęście.
Podoba mi się to, podoba mi się to. Dobra.
Pach.
Tutaj, kurczę. O, siada, siada, siada.
Dobra, jeszcze hyper masz.
O, ale siadło jeszcze hyperek. Oj, hyperek jeszcze. No nie. Nie, no jak, jak na hyperze mogłem tego nie dobić? Dobra, siadło, nice, ładnie, bardzo dobrze, dwa do zera.
Nie wiem. Nie! Polski przegrany.
No to dawaj kolejną po... Znaczy w sumie nie, ja teraz postać.
Tak, teraz twoja kolej.
Ja bym wziął Broka. Na Broka bym sobie walnął.
Dobra, można słuchać, to już będzie ciekawie na te bloki.
E, ja biorę gadżet z tą dużą rakietą, a Star Power ta rakieta numer cztery. Więc tam...
Dobra, to ja to samo biorę, wiadomo.
Chociaż w sumie na Colta ma to duże znaczenie, bo jak ktoś weźmie zasięg, a drugi weźmie szybsze chodzenie, no to jest trochę lipa, ale tutaj przy Broku to tam ma różnicę.
Mm. A to w sumie, no to.
Ale dobra, miejmy to samo i zobaczymy.
Mhm. Dobra, dobra.
Staromodny Brock. Czy co to jest? Tak, chyba ten skinek.
Tak.
On był kiedyś rozdawany za darmo, już nie pamiętam w którym roku, ale jako chyba prezenty w grudniu.
Mhm. Jak był za darmo, to dlatego go mam.
Dobra. Lecimy na Brocka. Aha, no to fajnie.
Jest pocisk.
To fajnie, że ja już dostałem gonga.
Właśnie, można tak to dobić. Oj, wyszło.
Nie, nie można tak to dobić, bo że się nie trafił.
<laughs> Można.
A teraz ja trafiłem.
Oj, oj, oj!
Dobra, bardzo ładnie.
Oj, oj, oj.
Mamy to jeden do zera w rundach. Lecimy dalej, moi drodzy.
No, zaczyna się oczywiście.
Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, dobra. To się jeszcze da wygrać.
Gdzie ty tu jesteś? No oczywiście. Na razie tylko jedna runda.
Dobra. Ty wziąłeś... Nie wziąłeś wyposażenia tarczy.
No nie, nie. Akurat nie wiem, co tam miałem wybrane. W sumie chyba damage i... Aha, bo ja mam pewnie... On ma Gilsa epickiego? Chyba ma.
Nie wiem. Chyba nie. Jakiego by?
Nie ma? Ten z szybszym ładowaniem chyba ulta, tak mi się wydaje. Dobra, ładnie siadły trzy strzały pod rząd, bardzo dobrze.
Już po.
Mamy to trzy do zera, moi drodzy.
Kurczę. Jak?
No to dawaj, kolejną jakąś postać teraz ty wybierz.
No, no to wiadomo teraz u mnie nie mogłoby zabraknąć również kruczka. No to na kruki lecimy.
Jest i kruczek, no dobra. Walniemy kruka.
Ja biorę gadżet spowolnienia, a Star Power na zwiększenie damage'a.
Dobra, dobra, już tutaj wybieram. Eee, czemu ten drugi Star Power nie ma opisu, wytyfy?
<laughs> Coś po update'cie nie poszło.
Ten drugi?
Ta, ten drugi, ten drugi.
Dobra, no to tak miałem zresztą wybrane.
Mhm. No z nim się raczej gra w tych większości mapach. Na kruczki to raczej nie mogę tego przegrać, nie ma szans.
No to chyba twój main, nie?
No, dokładnie.
No właśnie, no zobaczymy, zobaczymy. Jak to ci pójdzie. Ja tam krukiem też bardzo lubię grać.
Szybszą dość amunicję ma. Glass reload. No i tu myślę, że gra się na zona skończy nawet na te kruki.
Zobaczymy, zobaczymy. W sumie jak któryś z nas szybciej będzie miał ulta, pobije trochę, no to wiesz, wtedy tylko skaczesz i już jest luz.
Mhm, no jak na razie. Na razie ty masz więcej do ulta. O,
No teraz, teraz już mam trochę tego ulta. Teraz, teraz ty coś podładujesz. Dobra.
nie.
No i chyba koniec. Tak jest, dobra, bardzo ładnie mamy to.
No tak.
Pierwsza runda wygrana, jeszcze jedna do wygrania. Będzie, będzie kolejny win i później walniemy już ostateczną.
Mhm.
Zobaczymy, czy zdobędziesz jeszcze honorowy punkt, chociaż na kruka jeszcze możesz wygrać, zaraz zobaczymy.
Na końcu chociaż gierkę wygrałem. No nie wiem, na tego kruka.
No na kolcie się udało jedną rundę, to prawda.
Nic mi nie dolatuje do ciebie.
Dobra. Ładnie trafiony.
Kulka się wyleczyć nie da, jak już dostanę. To jest game over.
No trzeba ten dobry movement mieć. Dobra, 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 dobra. Trafiony, idealnie.
Jak to doleciało?
Znowu trafiony. Pyk, skaczemy, dobijamy.
No i dobrze, no i po.
Dobra, pięknie. Bez stracenia nawet H P w tej rundzie. Pięknie poszło.
No. Ja tylko leczyłem.
Dobra, no to w sumie możesz wybrać jeszcze raz, na co chcesz.
Mm. Hmm.
Zobaczymy.
No co tu można było? Można się na Bibi w sumie pomouvementować nawzajem. To proponuję Bibi.
Możemy na Bibi, jak chcesz, to nie ma problemu. Możemy walnąć ostateczną na Bibi jeszcze.
I jaki star power bierzemy?
E, ja biorę ten. Leczenie na gadżecie i szybsze łażenie.
No dobra. No, to ja też to samo chciałem wziąć, to lecimy.
No Bibi akurat rzadko kiedy ktoś bierze na jeden v jeden, postać na blisko, to tam raczej mało kiedy, ale w sumie dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie z Bibi.
Mm.
Kto tutaj wygra. Z Bibi też trzeba uważać, bo ona odpycha tymi atakami, więc to jest ten minus.
Mhm.
Dobra.
Jest!
Nie!
Dobra!
Ultem dobita, najgorzej, w sumie też miałem ulta.
A Bibi musi to być. A Bibi musi oddać.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie, żebym tutaj czekał z tym ulcikiem. Dobra, no spokojnie jeszcze.
A teraz ty masz chyba lepiej nawet. Masz bańkę.
Jeszcze to można ogarnąć. Dobra. Aha, bo ty masz jeszcze tarczę, ja sobie tarczy nie wziąłem w sumie, dobra.
Dokładnie. O kurde.
No spokojnie, do ogarnięcia.
Lipa.
Dobra, jest G.
Oho.
tysiąc sto.
Jeszcze hyperkę masz teraz.
Gonimy go, gonimy go, gonimy go.
<laughs> Ale doleciał.
Na spokojnie. No, że się tutaj... A, ja też zmisowałem. Dobra, najgorzej.
Z tym odepchnięciem to nawet się nie lepiej zmisować.
Nie, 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 nie. Dobra, jest okej, jest okej. Dobra, powinno siąść. Kurde, nie trafiłem kulką. Jak to było możliwe w ogóle z tak bliska nie trafić kulką?
Mogłeś hypera używać też.
Nie, no to jest żart!
O, już myślałem, że koniec jest.
Przysięgam, że to jest żart, nie?
Już był koniec dla mnie.
To jest żart. Dobra.
O, i w zonie chyba skończę.
Cofka, cofka do strefy. Cofka do strefy znowu.
No. <laughs> Ja...
No i mamy to, dobra. Jeszcze hyperek został idealnie na last rundę.
Jeszcze ty tą hyper żeś zostawił przez całą grę, żeś używał.
No tak, no to trzeba było zostawić człowieku, przecież ja wiedziałem, że to tutaj.
Dobra, mam plan, mam plan. Ja wiem, jak to ograć. Ja dam radę jeszcze.
Tak, no dobra, zobaczymy, zobaczymy.
No, to idź.
No spokojnie. Ajaj, że to nie siadło.
A?
No nie, no ja jestem jakiś upośledzony na tej kulce, co jest w ogóle? Jak można było tak zmisować kulkę? Jeszcze od hypera. Tragedia.
Oj.
Dobra, siadł jeden strzał, zaraz sobie naładuję kolejną na spokojnie.
O, dobra.
Okej, dobra, tutaj bez sensu to zrobiłem.
Jest, jest, dobra, nie ma do zera.
Nie, dobra, z ultą, najgorzej. Dobra, no to udało ci się cztery jeden z tego co...
O, że było.
Tak, cztery jeden?
Tak, jednak cztery jeden.
cztery jeden chyba. No to, no to fajnie. Honorowy punkt ci się udało zdobyć na B B, ale te ulty to tragedia, co ja w ogóle odwaliłem, to masakra.
Dokładnie. No.
No to...
Ale i tak było bardzo dobrze, wiadomo, wygrał lepszy. No i dziękuję za giereczkę.
No, udało mi się wygrać, więc dziękuję bardzo za oglądanie, widzowie, tego odcinka.
Ja również dziękuję za gierkę, dokładnie.
Wpadajcie do Kaszpe. I co, trzymajcie się, cześć.
Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie do Pandy na kanał, możecie również u niego zostawić suba. Macie również odcinek u niego z jego perspektywy, także możecie zostawić tam komentarz poza Kaszpe. I dzięki za obejrzenie, siemano!